Czy jesteśmy sobą, czy chcemy być kimś innym niż, niż naprawdę jesteśmy, czy czujemy. I to jest właśnie to. Włączamy o tym dniu. Wracajmy do tego, co, co powiedział Pan. E, zaczyna się dzień i co robicie? Pijecie kawę. Super. A jak pijecie tą kawę?
Normalnie.
Ale jak to jest normalnie?
Normalnie.
Czyli jest tak, że wszystkie kubeczki smakowe są zaangażowane w to, że delektujecie się tą kawą.
Po śniadaniu. O, właśnie.
Czyli jest to tak, że jest taki rytuał picia kawy. Celebrujecie to, że pijecie, smakujecie tą kawę, tak? To jest super.
Piję rano kawę, po
I to jest ten rodzaj przyjemności, który powoduje, że w organizmie, kiedy czuję przyjemność, wytwarza się bardzo duża ilość endorfin, czyli hormonów szczęścia. Bo jeśli jest mi coś miłego, coś przyjemnego, no to tak. Co dalej robicie? Włączamy telewizję.
Telewizor, tak jest.
A tam szukamy wiadomości. A w wiadomościach co?
Co dadzą? Co powiedzą?
Podwyżki. Dalej.
Informacje, które nas denerwują czasami.
I proszę, to jest właśnie nasz temat.
No.
Czyli jest tak, że nawet rząd zauważył, że starość przychodzi później, czyli że dłużej żyjemy, to znaczy, że dłużej musimy pracować, więc rząd głupi nie jest.
Tak, za długo byśmy brali emerytury.
Ale to nie chodzi o to, chodzi o to, żeby nasza aktywność była coraz dłuższa. To wszystko, to jest tak, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Oni mówią tak, my mówimy tak.
No a młode pójdą po zapomogę, bo nie mają pracy.
Opieka społeczna wie, co ma robić.
No, no,
No właśnie, no właśnie.
Starsze będą pracować, a młode będą chodzić do opieki.
I dlatego jest tak,
Nie będą mieli pracy i z czego będą
że wygląda, że ci
Ci starsi mają
żyć?
starsi mają więcej siły niż ci młodzi, są bardziej aktywni, przeżyli w rozwoju życia człowieka, jeśli chodzi o psychologię, wszystkie etapy prawidłowo, bo w ciągu życia powinno być siedem kryzysów, takich prawdziwych kryzysów.
Młodzi są wymagalne, oni chcą dużo pracy.
Siedem. A w związku nawet dziewięć. Jeśli z kimś się było, to znaczy, że dziewięć kryzysów też powinno być. Jeśli Państwo tego nie przeżyliście, no to to jest przed Wami, tak?
Tak jest.
Bo nieprzerobione lekcje trzeba po prostu przerobić.
Do stu lat jeszcze czas.
Tak? Osoby na przykład, które e, Są na, na topie, powiedziałabym. Mogą obsługiwać komórki, mogą dzwonić, wysyłać es em esy i to jest piękne, kiedy do babci można wysłać es em esa i powiedzieć: moja kochana Walentynko, nie? No. I to jest cudne. A babcia jeszcze umie to odebrać i czasem odpowiedzieć, nie?
Babcia od, o, i odpowiedzieć.
No to to jest po prostu młodość tego, tego okresu. Ale myśląc o tym, kiedy ludzie nie są w stanie zaakceptować tego, że się starzeją, to to jest problem nie tego momentu, kiedy się zaczynam starzeć, tylko tak naprawdę to, co się ciągnie od dzieciństwa. To, że nie akceptuję swojego ciała, to, że nie mam zgody na to, że tak wyglądam, jak wyglądam. To jest właśnie mnóstwo nastolatków, które dzisiaj y, objawiają to tym, że na przykład dokonują prób samobójczych czy samobójstw. Ja pracuję z takimi osobami, które przychodzą z oddziału z, ze zdrojów, gdzie dokonały próby samobójczej i taka jest procedura, że ci młodzi ludzie muszą co najmniej trzy tygodnie być na oddziale, żeby tak naprawdę <clears throat> można było z tymi osobami później pracować i dojść przyczyny, dlaczego na przykład doszło do takiego momentu. I okazuje się, że to osoby y, tylko dlatego, że mają bardzo niskie poczucie własnej wartości, niską samoocenę tego, co, co, co robią w życiu, nie widzą sensu tego, co, co, co mogły, tak? I też komunikaty, które słyszą od osób ważnych, dorosłych, od mam, od tatów, od tat, tatów, tak?
Ojców.
Ojców, ładniej brzmi, e, poprawniej może, e, od e, dziadków, kiedy na przykład matka ciągle mówi, no ale po co ty to robisz? I tak się ci nie uda.
Albo jesteś za gruba, albo jesteś taka brzydka.
No powinnaś coś z tym zrobić, że, bo, bo jesteś taka bru-, albo na przykład nie ruszaj tego, bo jak to ruszysz, to znowu przecież się coś albo zbije, albo stłucze i tego, zrobię to sama. Tak? I to się ciągnie od dzieciństwa i dlatego ten czas na przykład teraz yy, przeżywania takiego dobrego momentu, kiedy jesteśmy już wolni, jesteśmy niezależni, yy, mamy dużo czasu dla siebie, to jest właśnie taki, taki moment, żeby też zrobić porządek w swojej głowie, że to, co nam przeszkadza, to, co nazywają psycholodzy rozwojem osobistym, to, co się ciągnie za nami z dzieciństwa, to nieuporządkowanie takie tego tamtego okresu powoduje też, że dzisiaj nam nie będzie dobrze i wygodnie. I dlatego o tym rozwoju tak dużo się mówi, żeby nie winić tych, którzy mieli na nas wpływ i byli dla nas ważni i że zrobili nam taki kuku, tylko my jako osoby dorosłe możemy swoje własne życie wziąć w swoje własne ręce i decydować o tym, co chcemy, co jest dla nas ważne, jaka jest jakość naszego życia. Ale jeśli właśnie ten problem ciągnie się od tamtego czasu, to kobiety, które się starzeją, nie będą w stanie nigdy zaakceptować tego, że pojawiły się pierwsze zmarszczki, Że gdzieś mi się przytyło, że wyglądam jakoś inaczej, ponieważ ona ciągle tęskni za tym, żeby być wyjątkowo ładną, wyjątkowo atrakcyjną, a przecież to jest niemożliwe. Nie ma takiego, takiego środka czy takiej recepty na to, żeby młodość trwała aż do starości. Ponieważ no, taki jest etap w życiu, że każdy z nas się zestarzeje, każdy z nas może być e, ładną staruszką czy ładnym starcem, ale to, to nie o to idzie, tak? To chodzi o to, jaki jest nasz osobisty stosunek do tego, że ja właśnie już mam te zmarszczki, że już gdzieś wolniej mi to wszystko idzie, myślę sobie kiedyś, to jak sobie przyleciałam z pracy, zrobiłam obiad, to dzieci, przedszkole, to tamto i jeszcze po południu usiadłam i miałam czas, a dzisiaj, mój Boże, muszę zaplanować, zorganizować, zanim to zrobię. I sobie myślę, wieczór, a ja tak mało, gdzie ja się kręciłam, gdzie ten czas? Ale tak naprawdę wiecie Państwo, że to też zależy od dobrej organizacji tego, co robimy. Jak mamy więcej czasu, to też to rozkładamy na wolniej, zrobimy to później, trochę odkładamy. I, i gdzieś też jesteśmy temu winni, że, że to idzie wolniej, tak? No, ale też jest tak, że komórki czy neurony, które znajdują się w móżdżku, który jest odpowiedzialny za koordynację taką ruchową i to, czy jesteśmy bardziej sprawni, czy nie, też umierają dość szybko. I w związku z tym, jeśli będziemy karmić te nasze <laughs> neurony tak, żeby one się ciągle odnawiały, no to pierwsze, po czym poznamy, że się starzejemy, to to, że właśnie idzie coś wolniej, że coś nam tak długo, że, no, że gdzieś zanim się schylimy, czy się ubierzemy, to nam to dużo czasu zajmuje. No to właśnie są to pierwsze oznaki, tak, że coś warto zrobić, żeby to nie poszło za daleko, bo jak już stracimy, no to trudno to odzyskać. Także tak, tak, tak to wygląda, że to nie tylko kobiety mają kłopot z akceptacją tego, że się starzeją, ale to się bierze z tamtego czasu. To nie jest tak, że im się tak teraz zrobiło, ale mężczyźni też mają taki kłopot. To nie jest tak, że dotyczy to tylko jednej płci.
Akurat znam więcej kobiet, dlatego tak myślałam, że no tak.
Bo one częściej mówią, nie? Bo one częściej zbierają pieniądze, żeby zrobić sobie operację, tylko operacja jest tak na krótki czas.
Przyznają się do tego.
Ona nie działa tak znowu, żeby sobie ją zrobić i że już do końca będzie tak pięknie i ładnie.
Pięć lat. A, bo to tak.
Potem trzeba dwie i szkoda, że nie przyniosłam wam zdjęć tych e, najlepszych aktorek, które zrobiły tysiące operacji.
W internecie można zobaczyć.
No i
Proszę! I to jest duch epoki. Jeśli się idzie razem, to znaczy, że jest się ciągle młodym. Czyli odwołuję Państwa do internetu, są tam aktualne zdjęcia tych, co sobie tam porobili i nie można na nich patrzeć. Czyli można się oszpecić dzięki temu, że się wydało bardzo dużo pieniędzy na to, że się chciało być pięknym.
To za własne pieniądze.
No za własne pieniądze, no to no nie inaczej. Nie inaczej.
Na własne życzenie.
a pięknym, to znaczy jeszcze i sprawnym, i, i modnym, no to nie będę dużo mówił, tylko tyle. Przykład Houston, ostatni tragiczny.
No, ale też myślę sobie tak, że y, to, to jest to, o czym mówiliśmy, To, o czym powiedzieliśmy na początku.
I nie jedyna, to tylko jedyna. Przy paradoks, że przy takim
Wszystko dobre, ale w miarę.
W miarę, tak.
Tak jest.
Tak? Czyli, że złoty, złoty środek gdzieś tkwi w tym, żeby nie było przegięcia ani w jedną stronę, ani w drugą. Bo jak jest nadmiar bogactwa, pieniędzy, to wtedy ludzie zaczynają przeginać, powiem brzydko, tak?
Tak.
W jedną stronę, że y, tego jest za dużo, nie wiem, co zrobić z pieniędzmi, nie wiem, jak sobie uatrakcyjnić życie, czyli co mu menadżerowie mają z czego żyć, no więc o to chodzi, więc...
I pomagacze się szybko znajdują ci złośliwi. O, o. A jak było z, z piosenkarzem?
Ale to jest właśnie tak, kiedy przestajemy mieć kontrolę nad naszym życiem, to właśnie tak się dzieje. To Houston oddała życie narkotykom, oddała życie lekom, których używała w nadmiarze i oddała innym ludziom, tak?
Alkoholowi.
Bo się wydawało, że będzie tak zawsze, a niestety organizm też jest tak, że do jakiegoś momentu może, a potem już nie może.
Tym bardziej jak się bezczelnie pogania.
Tak jest, ale też jest tak, że...
Chciałem jeszcze powiedzieć tak, taką rzecz. Biochemia też ma silny wpływ
Pani Bożenko, pani usiądzie sobie, bo
Tak.
na psychologię człowieka i
tak stoi, porozmawiamy sobie
Tak,
na, i
luźno.
tak.
na jego los. Na los człowieka.
Oczywiście.
Biochemia, czyli przekwitanie, czyli menopauza, andropauza.
Tak. Menopauza. Tak jest. Czyli jest tak, że y, kiedy y, kobiety y, wchodzą w okres... Y, moja przyjaciółka, która jest psychiatrą, y, mówiła tak: wiesz co, Bożenka, mam taki straszny kłopot, ponieważ jestem w takim okropnym czasie swojego życia, że tak, ja jestem w menopauzie, chłop jest w andro, a moje dziecko jest w adolescencji. I mówi, że to można po prostu zwariować. Każdy ma nerwy, każdy ma zmiany nastrojów i nie da rady w tej rodzinie żyć. Ale ja sobie myślę właśnie, że to tak jest, że kiedy mają kobiety czterdzieści pięćdziesiąt lat, tak, dzieci są w okresie takiego największego rozwoju, ale z mężczyzną się też coś dzieje. I w takiej rodzinie, tak, żeby nie zwariować i przeżyć, no to dopiero jest wyczyn świata. I ktoś, kto przetrwał, przeżył, to, to znaczy, że się dzisiaj ma dobrze. Nie? Także psychiatra też sobie czasem nie radzi. Ale mówił pan o chemii, mówił pan o...